Tętno Regionu, darmowa gazeta powiatów pilskiego, chodzieskiego, złotowskiego i wałeckiego. Nasza gazeta jest dostępna w sklepach, aptekach i największych centrach handlowych. Docieramy do kilkudziesięciu tysięcy stałych czytelników. Tętno Regionu. Trzymamy rękę na pulsie faktów. W naszej gazecie wydarzenia, wywiady, porady, felietony. Reklama w Tętnie Regionu to dobra inwestycja w rozwój każdej firmy. Zapraszamy do biura ogłoszeń w Pile. Ulica jedenastego listopada czterdzieści, pokój sto jeden. Program sponsoruje Pilski Dziennik Wirtualny. Szukaj nas w internecie w w w kropka pilskie kropka com. Wiadomości z Piły i regionu, darmowe ogłoszenia. Wejdź na naszą stronę. Bierz nagrody. W Galerii Metro w Pile otwarto finałową wystawę prac oddanych w ramach projektu Otwórz Oczy. Był to projekt alternatywnej edukacji artystycznej skierowany do każdej grupy wiekowej.
Tego rodzaju wystawa to w historii fotoklubu i naszego stowarzyszenia piąta. Piąta. Tak średnio co dwa lata udaje się taką prezentację uliczną, przestrzenną zrobić. W tym roku można powiedzieć, że jest najwięcej uczestników, bo lata do tyłu to zawsze tak było piętnaście, dwadzieścia osób, a teraz jest prawie pięćdziesiąt osób. I też pewna różnica, że liczba wieku się bardzo zróżnicowała. Najmłodszy uczestnik ma jedenaście lat, najstarszy pięćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt. Więc duża, bardzo duża różnica wieku. No ale to taka, powiedzmy, integracja międzypokoleniowa twórców i artystów, przenoszenie różnych, różnych pomysłów. Ale no, jeśli chodzi o taką merytoryczną stronę, to widać na obrazach, że yy, różnica jest znacząca. Także niektórym osobom, które, które zawodowo są związane z tego rodzaju e, wydarzeniami, e, trochę, trochę miały za, zarzuty, że nie można tak robić, bo to się krzywdzi dzieci, krzywdzi się dorosłych, tak? Tego, tego rodzaju dyskusje były, ale ja uważam, że po to są y, spotkania w takich grupach, gdzie łączy się i różne dyscypliny sztuki, bo przecież my łączyliśmy fotografię, malarstwo, literaturę, historię, różne rzeczy. Także jeżeli wymieszaliśmy jeszcze ludzi o różnym wieku, to myślę, że tylko na dobre, na lepsze to wpłynęło. Rodzice pomagali dzieciom, dzieci rodzicom, także ja się bardzo cieszę. Re- rezultaty są y, no, znakomite, mieszkańcy będą mogli sami ocenić, bo prace, pięćdziesiąt prac będzie rozwieszonych w naszym mieście, w przestrzeni publicznej, dworzec P K P, dworzec P K S u, nasze domy towarowe, także przez dwa miesiące będzie można z mapką, którą żeśmy wydali, Zwiedzać i podziwiać te obrazy. Otwórz oczy. Wszystko, co mamy w sobie, z czym, z czym próbujemy wejść w życie. Otwórz oczy na dobro, otwórz oczy na zło, otwórz oczy na co, na, na co się zgadzasz, na co się nie zgadzasz. Staraliśmy się mm, nikogo nie ograniczać, ani, ani, ani umysłowo, ani technicznie. Także w pracach z obrazami są połączone wiersze, cytaty mądrych ludzi, piosenki ulubione młodzieży i dzieci. Także nie chcieliśmy w żaden sposób nikogo ograniczać. I, i, i stąd pomysł takiego tytułu Otwórz oczy. Myślę, że większość dobrze to zrozumiała i ten, to otwarcie się na różne rzeczy w pracach widać.
Do wielkoformatowego wydruku wybrano kilkadziesiąt prac z kilkuset nadesłanych.
Właśnie ten efekt wystawy w formie powiększonych obrazów sto na pięćdziesiąt, które zawisną, to jest, te prace zostały wybrane z kilkuset, które dzieci, młodzież, dorośli przygotowali, bo no, można nawet powiedzieć, że z kilku tysięcy, bo jedna dziewczynka przyniosła tysiąc zdjęć. Także kilka dni trwał proces oglądania i, i, i poszukiwania, co autor chciał przez to mm, powiedzieć. Potem poszukiwania wśród znajomych dzieci, ro, ro, rodziny, przyjaciół jakichś tekstów do, do, do tych obrazów. Także, ale to było założenie projektu, jakby taki proces poszukiwania. Organizowaliśmy w trakcie warsztaty, był plener, nawet się udało nam pozyskać partnera, firmę Canon, która przyjechała zaprezentować sprzęt. Także dla wielu uczestników, jeśli mówimy o fotografii, to była wyjątkowa okazja, bo mogli podtrzymać sprzęt no, od super profesjonalny za olbrzymie pieniądze. Także no, jeśli chodzi o tą przygodę foto, fo, fotograficzną, to, to, to jakby najbardziej się żeśmy spełniali. Mamy pewne pomysły, żeby uzupełnić o malarstwo, o literaturę. W grudniu planujemy wycieczkę taką integracyjną na zakończenie tego projektu. Znaczy zakończenia nie będzie, będzie kontynuacja, tylko trzeba szukać następnych mecenasów. Tutaj na tą wystawę, na sam druk tylko dostaliśmy dwa tysiące złotych dotacji z Urzędu Marszałkowskiego, a wszystkie inne rzeczy to jest nasza, nasza społeczna praca. Więc jeżeli inne wydziały kultury będą tego rodzaju działania wspierać, to mam nadzieję, że w przyszłym roku i w następnych takie wystawy będą.
Praca z młodzieżą w warsztacie terapii zajęciowej nie jest łatwa, wymaga ogromnej cierpliwości, chęci zrozumienia i pomocy osobom niepełnosprawnym. Ważne są również dotacje finansowe i wsparcie miasta.
Tu psikusa nie robimy, bo powiedziano nam, że warsztaty będą trwały.
Na to jednak, jak się okazało, W T Z może wciąż liczyć. Chociaż przed świętem Halloween uczestnicy warsztatów pod wodzą opiekunów niespodziewanie i pod groźbą użycia psikusa wymusili takie przyrzeczenia zarówno od starosty, jak i prezydenta miasta. Grupa przebierańców spontanicznie, nikt tego wcześniej nie planował, odwiedziła najpierw starostwo powiatowe, później urząd miasta.
Czy jak to tu się witałem, tu się nie witałem, siostrą się przywitałem.
Samego prezydenta nie było w gabinecie, to też oryginalnych gości podjął i odpowiednio ugościł wiceprezydent Paweł Dalke.
Teraz mi, mam nadzieję, że będą... Nie macie takich wątpliwości, jeśli o miasto chodzi, no to jest...
No nie mamy, nie mamy.
Zawsze tutaj było ten...
Dlatego nie straszymy za mocno, tylko się uśmiechamy.
No... Super. Zaraz dziewczyny przyniosą jakieś ten, żeby się oswobodzić, jakieś, jakieś suweniry. Nie pierwsze spotkanie, nie ostatnie i zawsze jesteśmy otwarci.
Bardzo. W ogóle e, mieszkańcy się cieszą, bardzo uśmiechają, jak nas widzą, co nas też raduje niesamowicie.
Tak jest. Super, super.
Obchodzimy to takie nie, <laughs> brzydkie podobno i nieładne amerykańskie święto Halloween.
Halloween.
E, powiem tak, nigdy nie byłam zwolennikiem, bo jakoś ta nasza polska natura e, taka bardziej smutna, wspomnieniowa, ale myślę, że, że dobrze, że jest taki e, dzień wesoły, gdzie mm, w taki chmurny, październikowy, jesienny dzień możemy troszeczkę sami się e, radować, być może spowodować uśmiech na jakiejś twarzy i to już jest chyba dobre.
Tak jest.